Cześć, witam Was w tych niepewnych czasach. Jak sami widzicie, e, też jestem przygotowany do tego, żeby nagrywać, mimo że jest taka, a nie inna sytuacja. Korzystajmy z tej sytuacji i po prostu poświęćmy trochę czasu na naukę, na edukację, na samorozwój. W związku z tym dzisiaj kontynuujemy etap numer trzy e, z naszego przewodnika dotyczącego zasad składu książki, zasad składu tekstu ciągłego w języku polskim. Zapraszam. No więc tak, skończyliśmy ostatnio na e, takiej sytuacji, w której wlaliśmy tekst, mamy już część materiału przygotowanego dla nas, e, wlaliśmy tekst, jeszcze on się nas nie słucha, jak wyraźnie widzimy. Natomiast będziemy oczywiście robić wszystko, aby ten tekst wyglądał jak najlepiej i oczywiście starać się, aby te zasady poprawnego składu tekstu ciągłego zostały przez nas poprawnie użyte. Wszystko za pomocą programu InDesign. Aby to jednak zrobić, potrzebujemy ten program troszeczkę zmodyfikować. Mam na myśli jego ustawienia standardowe, gdyż jak zawsze Adobe nie, no, jak nie wiemy, czego szukamy, czego oczekujemy, no to trudno, żebyśmy mieli to podane na tacy. No niestety tak to jest, w związku z tym postaram się Wam właśnie przybliżyć to, co pozwala, aby program wyświetlał nam wszystkie potencjalne problemy, błędy i tak dalej. Zacznijmy od ustawień samego programu InDesigna. W zakładce Edit Preferences mamy sporo parametrów dotyczących ustawień. Oczywiście skrót do tego jest kontrol K. Natomiast nas, nas interesują ustawienia dotyczące kompozycji, czyli tak naprawdę składu tekstowego. I widzimy wyraźnie, mamy zestaw <clears throat> poświęcony pięciu tak zwanym highlightom, czyli elementom, które program nam ma podświetlać w sytuacji, kiedy wystąpią. Na razie defaultowo ustawione jest tylko Substitute Font, czyli standardowe, standardowy warning, który nas informuje, że na przykład używamy fontu, którego, albo inaczej, że w projekcie, który mamy, jest font, którego nie możemy użyć, bo go nie mamy zainstalowanego. Więc tylko i wyłącznie ten element jest podświetlony. <clears throat> On się oczywiście objawia w następujący sposób, że na różowo jakiś fragment tekstu jest wyświetlany. W związku z tym jest on dla nas po prostu niedostępny. Wtedy automatycznie program podstawia jakiś defaultowy font, który jest no, mu po prostu pod ręką. Najczęściej w przypadku szeryfów jest to jakiś, powiedzmy, Times New Roman albo mi, m, m, Minion Pro, najbardziej popul-, najbardziej podstawowy <clears throat> szeryf w, w pakiecie Adobe'ego. No w przypadku, o ile dobrze pamiętam, w przypadku sans szeryfów mamy, czyli fontów bezszeryfowych mamy Myriada. Ok. Skupmy się na tym, co mamy do zrobienia. Keep violation, high, high N J violation, custom tracking and kerning and substitute glyphs. To jest pięć ustawień, które musimy uruchomić. Ja w następnych odcinkach będę po kolei wyjaśniał, co one robią. Keep violation do-, dotyczy problemów z os-, pierwszą i ostatnią linią e, akapitu, <clears throat> gdyż według zasad składu książkowego e, występowanie pojedynczych e, końcówek akapitu na początku lub na końcu strony nazywane jest od-, odpowiednio bękartem lub wdową. Takich rzeczy nie możemy zostawiać. High N J violation dotyczy, czyli zaznaczamy to. High N J violation dotyczy problemów z hyphenation and justification, czyli problemy z dzieleniem wyrazów albo justowanym tekstem. Custom tracking and kerning to są z kolei informacje dotyczące tego, czy jakiś fragment tekstu nie uległ jakiejś zmianie. No najczęściej jest to zmiana świadoma. Kiedy wlewamy tekst, on wlewa się w ustawieniach standardowych, czyli takich jak mamy krój pisma w danym momencie ustawiony. No i jeżeli nie sami nie zmienimy trackingu, czy powiedzmy kerningu, czyli przypominam, w-, dotyczyło to odległości pomiędzy, w przypadku kerningu do, dotyczyło odległości między konkretnymi dwoma znakami. Tracking z kolei dotyczy e, całego, całego wyrazu. E, tutaj akurat nie ma spacingu, ale spacing będzie związany, w, e, <clears throat> będzie dobrze widoczny, jak zaczniemy tekst justować i w High N J Violation wyraźnie nam to będzie podświetlało. W porządku. No i ostatnia rzecz, substitute glyphs, czyli tak zwane znaki zastępcze, czyli te, które <clears throat> nazywa się popularnie, takie najbardziej standardowe to są ligatury. O nich oczywiście też, też wspomnę, co to oznacza. Zróbmy sobie w, w związku z tym jako podsumowanie, które, żebyśmy zobaczyli rezultat, no bo na razie zaznaczamy, nic się nie dzieje, nie ma w tym przypadku, jeżeli chodzi o preferencje, preferencje guziku preview, który pozwalałby nam zobaczyć w czasie rzeczywistym zmiany, no w tym oknie tego nie ma. Natomiast zobaczmy, jak to się będzie objawiało. O, włączyłem to. Zwróćcie uwagę, że teraz w przypadku naszego tekstu pewne rzeczy zaczęły się nam podświetlać. Podświetlać nam się zaczęły dzielenia wyrazów i bardzo dobrze, bo w tym wtedy będziemy mogli oszacować, czy to jest właściwe ustawienie, jakie być powinno. Oczywiście widać wyraźnie, że jeszcze nie jest dobrze. Na razie program nam podświetla, że one występują i bardzo dobrze, bo na przykład to już wiem od razu i od razu Wam mówię, że jest błędem. Dzielenie wyrazów między stronami jest niedopuszczalne. Jest to typowy błąd składu, w związku z tym nie możemy czegoś takiego zostawiać. Oczywiście te rzeczy będziemy zmieniać później. Tu z kolei wyraźnie widzimy znowu kolejny błąd dziele-, dzielenia wyrazów. Wielkie gody, słowo wielkie jest podzielone, zaczyna się z wielkiej litery, nie należy w języku polskim tego robić. No i oczywiście rzeczy związane na przykład z wdowami i bękartami. Tutaj program nam tego nie podświetla, co prawda, ale e, powinien to robić. Poczekajcie, sobie jeszcze włączę jedną prezentację, gdyż mam przygotowaną, dotyczącą języka polskiego, interpunkcji. Tu pozdrawiam autor, autorów e, tejże prezentacji, grupę studentów, którzy parę lat temu przygotowali taki zestaw e, e, dotyczący interpunkcji języka polskiego. Będzie on również dla Was dostępny. Ja się skupię tylko na konkretnych rzeczach dotyczących wdów i bękartów, gdyż chcę Wam po prostu to pokazać, jak to wygląda i dlaczego po prostu tego nie należy zostawić, żebyście wiedzieli na przyszłość, co jest, jest, jest problemem. No więc zwróćcie uwagę, wdowa jest to pojedynczy, e, zbyt krótko występujący wyraz na końcu akapitu. Co do samego języka polskiego e, powinno być tak, że powinien być on odpowiednio długi, przynajmniej dziesięć dwanaście znaków. Natomiast <clears throat> w zależności oczywiście od języka, e, no te, te, te reguły ulegają delikatnie zmianie. Najgorzej oczywiście wygląda w przypadku nagłówka, tak jak tutaj, który jest po prostu podzielony. Lepiej by to wyglądało, gdyby ten wyraz, końcówka tego lorem ipsum wylądowałaby na górze. No tu oczywiście jest błąd po prawej stronie, dość poważny i to najczęściej, ja przynajmniej stosuję taką regułę, że jeżeli mamy dwa sąsiednie akapity i pierwszy kończy się jakimś bardzo krótkim, e, powiedzmy, e, fragmentem albo jednym, albo dwoma wyrazami i ta odległość, e, może to zaznaczę po prostu, i ta odległość, mm, o, ta odległość, czyli długość tego odcinka jest krótsza, jak widzicie, niż wcięcie następnego akapitu, no to czegoś takiego zostawić nie wypada, e, gdyż po prostu optycznie tu tworzy się po prostu linia pusta, której wiadomo, że nie ma, no bo te akapity są, tfu, te linijki są, są sąsiadujące jedna po drugiej, ale tak naprawdę optycznie tworzy nam się tutaj linia. Więc tak naprawdę cała sztuka polega na tym, żeby ta długość była większa niż wcięcie następnego akapitu, wtedy jest w porządku. Natomiast co do szewców i bękartów, to właśnie a propos tego, co dotyczyło tych ustawień InDesigna Keep Violation, czyli podświetlanie nam występująco o, występujących o takich sytuacji. Co ciekawe, InDesign teraz nam tego nie podświetla. Widzimy wyraźnie, że na przykład ostatnia linijka akapitu, która znajduje się tutaj, nie jest podświetlana. To jest akurat ciekawe. Natomiast te ustawienia my zrobimy później przy okazji składu, tak żeby było właściwie. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o takie pomoce dydaktyczne, które będą się nam podświetlały, to pokażę Wam przykład. Włączę na przykład justowanie w tym miejscu i zwróćcie uwagę, że o, właśnie w tej chwili program nam zaczyna podświetlać problemy z tak zwanym justunkiem. O, ten poziom żółci, który tu się pojawia, mówi nam o, o odstępstwach od normy, czyli po prostu spacing międzywyrazowy został zwiększony. No niestety tak jest, pamiętajmy, na czym polega justowanie. Justowanie polega, a będę o tym mówił w odcinku, w odcinku, którym będzie poświęcony justunkowi. W związku z tym, o, tu wyraźnie też widać. Próbuję znaleźć takie, żeby pokazywało kilka odcieni żółtego naraz. Wtedy bardzo dobrze widać, że w zależności od, e, od natężenia żółtego po prostu oznacza to, o, tu dobrze widać, w zależności od natężenia żółci po prostu takie są odstępstwa od normy. Więc oczywiście my, naszą rolą jest nie dopuścić, aby w ogóle gdziekolwiek był ten element żółty. Dzielenie wyrazów, co tam jeszcze było? Zastępcze glify. Spróbujmy szybko rzucić tekst. O, mamy ligaturę. Tak wygląda zastępczy znak. On oczywiście oznacza, że w tym miejscu jest tak zwany znak zastępczy. Nazywa to się ligatura. Zwróćcie uwagę, że on zupełnie inaczej wygląda, niż gdybyśmy wzięli i na przykład napisali F I normalnie, bez użycia ligatury. Ja właśnie tą ligaturę w tym miejscu wyłączę. Gdzie są ligatury? Są tu. O, wyraźnie widać różnicę. Ligatura to jest, słuchajcie, znak zastępczy. On powstał dawno, dawno temu. Jeszcze za czasów, kiedy składano znaki, znaczy teksty książki ręcznie i one pojawiły się jakby w sposób naturalny w sytuacji, w której, kiedy, w której litery, które są mocno niesymetryczne, taką literą właśnie jest F, dochodziło w pewnych miejscach, w pewnych obszarach do kolizji. I to widać wyraźnie przy okazji litery F i I. Tak samo będzie z F i L. Zobaczcie.
Tak samo będzie F F, tak samo będzie na przykład F T małe. Ponieważ litera F mała jest dość niesymetryczna, więc ona ma niestety tendencję do tego, że wchodzi w taki, nazwijmy to, bezpieczny obszar sąsiedniej litery w dość taki sposób, nazwijmy to, inwazyjny. Więc, aby uniknąć takich kolizji, a szczególnie w druku, który mógł spowodować, że w tym miejscu farba by się zalała, autorzy typografii po prostu wpadli na pomysł, że pewne znaki, które mogą sobie przeszkadzać, po prostu stworzą znak zastępczy, który to będzie symbolizował, jakby on oczywiście wizualnie wygląda w trakcie czytania, on nie wpływa, nie zmienia w ogóle e, charakteru czyte, czytelniczego, e, ale jest lepsza kontrola nad tym, jak te litery ze sobą się e, łączą. Jak najbardziej jest to stosowane do dziś. Nie musimy się ich bać, ligatury są podświetlane. Nie jest to błąd, pamiętajmy, że w highlightsach tutaj w Composition my włączyliśmy elementy, które nam program ma podświetlać, żeby, żebyśmy byli świadomi, że one się pojawiają. Nie oznacza to, że to są błędy jeszcze, tak? Błędami będzie, będzie, błędem będzie to, jeżeli je, niektóre rzeczy zostawimy bez jakby no, jakiejś refleksji, tak? W związku z tym niektóre elementy będą podświetlane, takie jak ligatury, natomiast my je zostawiamy świadomie. Podobna sytuacja będzie z dzieleniem wyrazów. Tutaj jest pokazane wszystkie wyrazy dzielone, ale nie oznacza to, że one są złe, że są, że się dzielą. Bardzo dobrze się dzielą, bo muszą w języku polskim być wyrazy dzielone, ponieważ statystycznie mamy dość długie wyrazy i siłą rzeczy muszą być jakby w tekście ciągłym one dzielone. Natomiast naszą rolą jest sprawdzić, czy to dzielenie jest poprawne według zasad e, dzielenia wyrazów w języku polskim. Więc to jest dość istotne. No i dobra. I słuchajcie, na sam koniec tego etapu została nam jeszcze jedna rzecz. Ten etap, jak widzicie, jest dość krótki. Specjalnie go zrobiłem w osobnym odcinku, dlatego, bo będziemy później naprawdę dość spore te odcinki mieli, dużo będzie tematów naraz. Ten odcinek jest dość krótki. Ostatnia rzecz, która nam została, to jest włączenie podglądu znaków specjalnych, których znowu standardowo w tekście nie widać. Mam tutaj na myśli spacje, tak? No skąd mamy wiedzieć, czy spacje są właściwe? Mam tu na myśli takie błędy jak podwójne spacje, czy na przykład znaki specjalne typu tabulacja, czy znak akapitu, których normalnie nie widać. W Wordzie one oczywiście występują, można je włączyć. My to samo zrobimy w InDesignie. Znajduje się to w zakładce Type tym razem i na samym końcu skrót klawiaturowy kontrol Alt I mamy coś takiego jak Show Hidden Characters. O!
I wreszcie widzimy, mamy pełną kontrolę nad tym, co się dzieje. Mamy podświetlone końcówki akapitów, czyli słynne entery. Tu wyraźnie widzimy, że są podwójne. Wynika to z tego, że źródło naszego tekstu, które żeśmy skopiowali, miało podwójne entery. My oczywiście takich rzeczy zostawić nie możemy, będziemy to czyścić. Podwójne entery są niewłaściwe, tym bardziej, że składamy tekst ciągły. Akapity powinny być oddzielane wcięciem. E, <clears throat> również widzimy, zaczynamy widzieć błędy, zwróćcie uwagę. <clears throat> Tu jest co prawda niepoprawny znak typograficzny, bo to jest dywis. Powinien być myślnik, o tym będę mówił przy okazji poprawnego czyszczenia tekstu. Natomiast wyraźnie widzimy, że w większości przypadków po tymże nieszczęsnym dywizie, który tutaj powinien być myślnikiem, w którego miejscu powinien być myślnik, występuje spacja i bardzo dobrze. Natomiast tu wyraźnie widać, że tej spacji nie ma. No już znajdujemy błędy w samym tekście źródłowym, które pobraliśmy. Dlatego też ważne jest, żebyście korzystali z tego samego tekstu co ja, bo inaczej będziecie mieli inne błędy. Eee, oczywiście to nie oznacza, że nie możecie korzystać, ale w ten sposób ja e, będę wam pewną korektę robił. Mając te samo źródło tekstu, będziecie mieli te same błędy co ja. Więc będziemy mogli sobie łatwo te szyb-, szybko może błędy wyłapać. W innym przypadku będzie to oczywiście trochę bardziej e, utrudnione, natomiast nie niemożliwe. Oczywiście w ramach ćwiczenia robimy to w ten sposób, standardowo, no raczej nie będziecie nigdy korzystać z tych samych tekstów. Każdy z Was raczej będzie miał teksty, które otrzyma od wydawnictwa indywidualne, no i tam trzeba się przygotować na wszystkie możliwe błędy, jakie występują w tekście. No dobra. Mamy również entery, mamy również znaki określające nam e, za pomocą tyldy dzielenie wyrazów. No i oczywiście na przykład tak naprawdę najbardziej poprawnie powinno być, gdyby tutaj po wcięciu, gdyby tutaj nie po wcięciu, tylko po o, znaku, który jest niewłaściwy, powinna być tabulacja, którą my oczywiście w odpowiedni sposób skontrolujemy. Zobaczymy, czy nam się to uda. Myślę, że to już jest bardziej zaawansowany, zaawansowane, byłby za, bardziej zaawansowany kurs. My na razie lecimy jakby od podstaw, od zera totalnego przy pierwszym podejściu. W związku z tym myślę, że na tym etapie poprawne użycie tabulacji nie jest konieczne. Spacja wystarczy, chociaż dla purystów wtedy oczywiście wcięcia mogą tutaj się nie zgadzać. No ale to już powiedzmy jest kwestia, nazwijmy to bardziej zaawansowana. Natomiast pamiętajmy o tym, że te znaki, czyli początki zdań dialogowych zawsze zaczynają się w taki sam sposób, od myślnika, tu jest dywis, będziemy to poprawiać. No dobrze, w tym etapie to jest wszystko. Tak naprawdę ten etap zamykamy. Za chwilę przejdziemy do kolejnego etapu, czyli właściwego stylowania, ustawienia e, parametrów znowu dalej programu InDesign, aby spełniał on oczekiwania zasadu, zasad składu tekstu w języku polskim. Dziękuję, widzimy się na, w następnym etapie.